No, jestem już po kolędzie. Było bardzo miło. Mój pies rozemocjonowany, moje koty zresztą też. Zawsze to wizyta księdza i ministrantów to coś emocjonującego, prawda? Teraz już możesz się spokojnie położyć. Dalej. E, trochę mnie to wybiło, bo nie jestem do końca pewna, na czym skończyłam, ale wydaje mi się, że mówiłam Wam, e, ostatnio śmiałyśmy się z moją koleżanką, e, z którą chodziłam na psychoterapię kiedyś grupową. Super perfekcjonistka, naprawdę. Wszystko, wszystko w domku e, właśnie musiała mieć porobione. Oczywiście wszystko musiała sama zrobić. W ogóle nie było takiej opcji, żeby na kogoś przelać część tych obowiązków. I tak jak rozmawiałyśmy ze sobą co jakiś czas, czy, czy pisałyśmy, no to wiedziałam, że jest ciągle gdzieś tam w trakcie jakichś remontów, malowania, sprzątania, ogarniania. E, Zaliczyła po drodze przeziębienie, takie dość konkretne, ciągnące się z zapaleniem bodajże zatok czy oskrzeli. No i oczywiście, słuchajcie, norma, prawda? To jest norma, że kobieta nawet jak jest chora, to pracuje. Nawet jak ma gorączkę, jak kaszle, jak ledwo co ziaja, to, to pracuje. I ona tak samo, mimo tej e, ciągle pogarszającej się sytuacji, gdzie no, widać było, że coś się bardzo poważnego zaczyna dziać e, i jest coraz gorzej, to ciągle e, sprzątała, malowała, ogarniała i wiadomo, musiała to wszystko zrobić sama. I jak ją zatrzymał los i świat? Złamała rękę. Przed samymi świętami, w momencie, kiedy w domu jest najwięcej do zrobienia dla kobiety i nie tylko, no ale bierzemy to głównie na siebie, złamała rękę i to tak nieszczęśliwie i tak poważnie, że automatycznie wyłączyło ją to ze wszystkich przygotowań. I słuchajcie, co się okazało? Świat się nie zawalił. Święta się odbyły. E, rozmawiałam z nią wczoraj i okazało się, że córka w takim wieku nastoletnim, wczesnym nastoletnim, bez problemu poradziła sobie z porządkami domowymi. Że mąż, którego dotychczas wyręczała praktycznie we wszystkim i, i pomagała we wszystkim i wyręczała we wszystkim, poradził sobie z przygotowaniem Wigilii. Ogarnął obróbkę ryb, ogarnął pieczenie ryb, smażenie, nawet mu się to spodobało. Już się zapowiedział, że w następnych latach to już na pewno będzie jego działka. I wszystko się odbyło, wszystko się udało, świat się nie zawalił, tak? A nam się czasem wydaje, powiedzcie, że tak nie jest, nam się czasem wydaje, że bez nas to po prostu ta chałupa to się zawali. Co, kochanie, jeszcze się nie uspokoiłaś? Ksiądz już poszedł. Poszedł już ksiądz. Tak. Że bez nas chałupa się zawali. Po prostu się zawali. Dam ją na ziemię, bo nie będzie, nie będzie w stanie się tak tutaj uspokoić. A jak przychodzi co do czego, co się okazuje, wcale się nie zawaliła. Nasi bliscy naprawdę potrafią wiele rzeczy, do których my ich po prostu nie dopuszczamy, bo nam się wydaje, że tylko my tak wspaniale przygotujemy obiad i, i chociażby właśnie tą wieczerzę wigilijną, świąteczne dania i tak dalej. Tylko my tak wspaniale e, posprzątamy cały dom. Tylko my tak pięknie go przystroimy. Tylko my y, ułożymy równo na choince bombki, lampki, łańcuchy i nikt inny nie <laughs> zrobi tego tak wspaniale i tak idealnie jak my. Tylko że wszystko jest okupione naszym zmęczeniem, naszym stresem, naszym zagonieniem, naszym stawianiem sobie jeszcze więcej zadań, jeszcze więcej poprzeczek, których po prostu nie jesteśmy w stanie przeskoczyć, tak? Bo do tego jeszcze musimy na tych świętach idealnie wyglądać, musimy pięknie zrobić zdjęcia, te zdjęcia muszą być idealne, wszyscy muszą zobaczyć, jak, jak, jakie jesteśmy wspaniałe, jaką wspaniałą mamy rodzinę, jak my to wszystko ogarniamy. I e, pamiętam, że już jak chorowałam na jelita, to jeden z lekarzy, taki, który tak bardziej holistycznie podchodził do, do leczenia, nie tylko na zasadzie oceny objawów i doboru leków, i widział te moje zmagania i te moje niepowodzenia w kolejnych etapach leczenia, już sam zasugerował mi, że ja sobie sama psychicznie sabotuję swoje leczenie, że być może narzucam sobie takie tempo życia i takie wymagania, że organizm nie jest w stanie temu sprostać i się buntuje. Buntuje się właśnie za pomocą choroby. Że jeżeli ja nie przyhamuję w pewnym momencie, to mogę pewnego dnia obudzić się właśnie albo połamana, albo po ciężkim wypadku, albo z jakąś bardzo poważną chorobą. No i się nie pomylił. Bo w pewnym momencie okazało się, że mój szpik przestał pracować i że rozwinęła się białaczka.
Ja oczywiście nie twierdzę, że każda osoba, która jest przeambitna i w jakiś tam bardzo taki drastyczny sposób narzuca sobie dużo zadań, to wyląduje z białaczką, z nowotworem takim czy innym. Ale fakt jest taki, że już wiele widziałam osób, które jak same nie potrafiły wyhamować, to po prostu wyhamował ich los. Właśnie poprzez jakieś urazy, gips. Pamiętam jak, <laughs> pamiętam jak moja mama w grudniu przed świętami którymiś, już nie pamiętam w jakim to było roku, wiem tylko, że byłam w szpitalu, a ona już w bardzo zaawansowanym wieku, siedemdziesiąt parę plus, siedemdziesiąt pięć plus, nie pamiętam dokładnie, uparła się, że sama umyje okna i sama wymieni firany, no bo mnie nie było, miałam wrócić albo nas bezpośrednio na same święta, albo zresztą pod znakiem zapytania stało, czy w ogóle na te święta wrócę. I prosiłam ją wtedy, żeby to zostawiła, że świat się nie zawali, że święta się nie zawalą i odbędą, mimo tego, że te okna i te firany nie będą e, umyte, zmienione. Bo po prostu się bałam, żeby osoba w tym wieku wychodziła na drabinkę. Mamy dosyć wysokie mieszkania na dole, więc, e, więc jest to ryzykowne. Oczywiście mama mnie nie posłuchała. No i efekt był tego taki, że tak połamała nogę, że całe święta spędziła, święta, trzy miesiące chyba, spędziła y, zagipsowana na wózku inwalidzkim, nie będąca w stanie się poruszać, nie będąca w stanie pójść do łazienki, y, wstać, położyć się samodzielnie i zamiast jeszcze pomóc, to jeszcze tylko utrudniła życie i sobie, i wszystkim wokół. I tak się, tak, tak ją świat zahamował. I tak bardzo często jest, że jak my same nie potrafimy się wyhamować, to zatrzymuje nas los po prostu. To może być choroba, to może być wypadek, to może być złamanie, ale to może być również, to mogą być właśnie również jakieś zaburzenia psychiczne, lękowe, nerwicowe, depresje. Z kim teraz nie rozmawiacie? Mnóstwo osób. Oczywiście nie każdy się do tego przyznaje, nie każdy o tym potrafi otwarcie rozmawiać. Jeszcze raz Was przeproszę. I ja się nie dziwię, tak? Bo to nie jest nic ani przyjemnego, ani łatwego, o czym się tak lekko mówi. Natomiast coraz więcej ludzi w momencie, kiedy ja zaczynam opowiadać o tych swoich jakichś tam przejściach sprzed ponad pół roku i takich bardzo długotrwających, zaczyna mówić o tym samym, tak? Czyli bardzo często słyszę, że też mam tego typu problemy, Też chodzę na psychoterapię, też biorę leki, też sobie nie radzę, też mam często napady lęku, napady paniki, nerwice, nerwice natręctw, stany depresyjne i tak dalej, i tak dalej. I e, słuchajcie, najczęściej są to kobiety. Nie zawsze, ale najczęściej są to kobiety. I jeżeli my sobie same trochę nie pomożemy i same sobie nie odpuścimy, to nikt nam nie pomoże. Nie pomogą nam żadne leki, nie pomoże nam żadna psychoterapia, no cuda po prostu, które będziemy się starały zrobić, nam po prostu nie pomogą. I znowu tak wracając do, do rozmów z innymi osobami, do tego, że, że czasami same się z siebie śmiejemy, prawda? Że jesteśmy takie nakręcone, jakby nam ktoś nakręcił jakiś mechanizm. Ja się zawsze śmiałam z mojej mamy, że ona to ma A D H D i T D I razem połączone i mając te siedemdziesiąt, prawie osiemdziesiąt lat, potrafiła po prostu biegać po domu i, i robić wszystko w takim tempie przyspieszonym, że, że to było niesamowite, że w ogóle kobieta tak, w taki sposób potrafi funkcjonować i wszystko ogarnąć. Czasami się z niej śmiałam, że jakby jeszcze jej miotłę tam z tyłu zamontować, to jeszcze jakby biegła, to jeszcze by zamiatała za sobą. Oczywiście to tak nie złośliwie, tylko żartobliwie. Ale taka jest prawda. I wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że ja zawsze próbowałam moją mamę wyhamować i zawsze jej to gdzieś tam wytykałam właśnie, że za dużo na siebie bierze, że nie powinna, że, że po prostu w takim wieku, w jakim była już nawet wielu rzeczy, to w ogóle nie powinna się łapać. Ja, ja nie zapomnę, jak ona nam spadła z drzewa, e, grabiąc liście. Nie wiem, czy wam <laughs> już o tym mówiłam. Chyba nie. Moja mama w wieku siedemdziesiąt parę lat e, grabiła liście na ogródku i w pewnym momencie stwierdziła, że to nie ma sensu, bo te liście cały czas spadają, więc wykombinowała sobie, że ona sobie przystawi drabinę do drzewa, wyjdzie na tą drabinę i wszystkie te liście, które tam jeszcze zostały, to jeszcze zgrabi, żeby już za jednym razem e, mieć to e, załatwione. No i jaki efekt był tego? Oczywiście spadła. Na szczęście wtedy się nie połamała, ale potłukła się bardzo konkretnie. No i tak, i tak się skończyło jej grabienie liści na drzewie. Mina lekarza, bo by, byłyśmy wtedy na prześwietleniu, mina lekarza była bezcenna, jak mu powiedziałam, że moja mama, która miała zaburzenia pracy serca, komór i tam zastawek, która jest w takim wieku, w jakim jest, spadła z drzewa grabiąc liście. On po prostu tego nie mógł, jako facet <laughs> jeszcze, on tego nie mógł po prostu zrozumieć, jak, jak kobieta prawie osiemdziesięcioletnia wyszła na drzewo grabić liście. No można, bo my kobiety po prostu potrafimy sobie wymyślić takie zadania, na które nikt inny by nie wpadł. I mój mąż się notorycznie ze mnie śmieje, I nie tylko się śmieje, ale też próbuje mnie wyhamować, bo okazuje się, że coś w tych genach zostaje i ja też mam gdzieś tam nakręcony ten mechanizm i biegam. Cały czas biegam. Ja przy białaczce powinnam prowadzić spokojny, zrównoważony tryb życia, oparty głównie na wypoczynku, na oszczędzaniu się i ja naprawdę się staram to robić czasami, jak już nie jestem w stanie nic, nic zrobić, bo są takie dni. Natomiast jest we mnie taka presja, którą sobie sama narzucam, która przez lata była i którą sobie sama narzucam, żeby wszystko, co robię, robić szybko, tu i teraz, już i że to wszystko musi być, rozumiecie, idealnie, ja to muszę zrobić wszystko sama i to musi być w tempie po prostu zawrotnym. I jak y, przygotowuję w niedzielę obiad, bo tak w tygodniu czasem się rozmijamy, ale w niedzielę jemy z tatą y, razem obiady, y, to mój mąż po prostu na mnie krzyczy. Krzyczy i mnie próbuje wyhamować, bo, bo mówi, ale zwolnij, uspokój się, nie spiesz się tak, nie biegaj, usiądź, odpocznij, za chwilę mi się przewrócisz. To nie jest olimpiada, bo ty się zachowujesz tak, jakbyś brała udział w konkursie MasterChefa albo w jakimś konkursie prowadzonym przez Magdę Gessler, gdzie liczy się każda minuta i, i po prostu czas i jakby ten obiad był zamiast o trzynastej trzydzieści to trzynasta trzydzieści trzy, to dla mnie to już jest wielka porażka, tak? Bo ja nie zdążyłam. A miało być o trzynastej trzydzieści, bo u nas zawsze obiady się je o trzynastej trzydzieści, jeśli tylko jesteśmy w domu. I słuchajcie, ja mam świadomość tego, że sobie to sama narzuciłam i że sama e, gdzieś tam nikt mnie nie pogania, nikt mi tego nie każe zrobić. Mój mąż się bardzo chętnie angażuje we wszystkie działania, pomaga mi, e, e, ale ja go odganiam, prawda? Bo ja wszystko sama, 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 ja sama zrobię najlepiej. On przecież tego tak nie zrobi, on tego tak nie przygotuje, on tego nie zrobi w takim tempie. I kobietki, pomyślcie, czy my jesteśmy normalne? No my jesteśmy po prostu nienormalne. Chciałoby się powiedzieć yy, gorszym słowem, ale nie wypada mi tutaj yy, nazwać tego inaczej, że jesteśmy pier... No, no jesteśmy. I ja to y, mówię nawet swoim studentkom, kiedy omawiam im y, różnicę w budowie półkul lewej, prawej y, w spoidle wielkim i omawiam im też różnicę między funkcjonowaniem mózgu mężczyzny i funkcjonowaniem mózgu kobiety. I wtedy zawsze się taka dyskusja rozwija, jak to my funkcjonujemy, a jak funkcjonują mężczyźni. I takie dwie, trzy podstawowe rzeczy, które Wam powiem i myślę, że prawie w stu procentach trafię, to jest tak, kiedy wracamy do domu z pracy, z, no gdzieś byłyśmy przez dłuższy czas, tak? To ja nie wiem, jak jest u Was, ale większość moich znajomych robi dokładnie to samo, co ja. Czyli ja jeszcze dobrze nie zdążę zdjąć kurtki, ale już stawiam garnek z zupą na ogień, na drugim palniku wodę tam na kluski, kartofle, czy makaron, czy jeszcze coś innego. Zbieram jedzenie, które rozrzuciły koty, tudzież czyszczę kuwetę. Wszystko w kurtce jeszcze, tak? Mam problem, bo już bym chciała iść do ubikacji, bo już gdzieś tam moje jelita się domagają, ale jeszcze muszę wyprowadzić psa, bo przecież pies jest ważniejszy niż ja. I zanim dojdzie do tego momentu, zanim ja się rozbiorę, to oczywiście muszę wykonać ileś tam rzeczy, które po wejściu do domu to po prostu jest moje top pięć albo top dziesięć i bez tego ten dom się zawali, tak? Co robi mężczyzna, kiedy wchodzi do domu? Wasz mężczyzna albo jakikolwiek, którego znacie? Mężczyzna się spokojnie rozbiera. Jeżeli ma taką potrzebę, spokojnie idzie skorzystać z toalety. Jeżeli ma taką potrzebę, nawet na moment położy się na tapczanie, albo weźmie gazetę, albo sobie coś tam przejrzy na telefonie. I dopiero później, jak już tak się zrelaksuje, wyluzuje, kiedy wy już praktycznie ogarniecie wszystko i przygotowujecie wszystko, nagle zapyta was, czy coś wam pomóc? Czy może coś wam pomóc? E, no teraz już nic, tak? Bo wy już wszystko macie, prawda? Bo przecież u was wszystko musiało być zrobione na pierwszym miejscu. To jest, to jest jedna rzecz, którą, którą robi większość kobiet, z którymi rozmawiałam. E, druga rzecz, i to nie <laughs> jest śmieszne, to jest tragiczne. E, był taki kawał kiedyś, kawał czy, czy mem, już nie pamiętam, w internecie, na Facebooku chyba, że kobieta weszła do łazienki i zanim się załatwiła, to zdążyła umyć umywalkę, wannę, podłogę, poukładać kosmetyki i boi się wejść do kuchni, bo chce sobie zrobić herbatę, ale boi się, że znowu całą kuchnię przy okazji wysprząta. To jest śmieszne, ale jak rozmawiam z kobietami, to większość, korzystając z toalety, no dokładnie to robi. I to już jest w ogóle mistrzostwo świata. Ja nawet nie wiem, czy, czy o tym się powinno głośno mówić, bo to się nadaje do leczenia, tak? My korzystamy z toalety. Ja sama mam taki yy, chory odruch, że korzystając z toalety, tu sobie na oknie układam kosmetyki, przecieram sobie wannę, bo tyle sięgnę, umywalkę, bo też tyle sięgnę, w porywach nawet yy, chodniczek albo podłogę pod toaletą. Jak myję ręce, to już notorycznie też przemywam tą umywalkę i kafelki wokół umywalki, jak trzeba, to jeszcze lustro.
I jak wchodzę do kuchni, jest ta sama sytuacja. Ja robię sobie jakieś jedzenie, ale przy okazji zauważam, że na stole są okruszki, albo mój mąż zostawił na ladzie okruszki, albo piec trzeba by było przetrzeć, albo coś tam jeszcze. I efekt jest tego taki, że zamiast zająć się tym swoim jedzeniem, to, to robię sto pięćdziesiąt innych rzeczy niż to, co powinnam tak naprawdę w tym momencie zrobić. To jest drugie takie najczęściej nasze wykonywane działanie, które jest, może nie chodzi o to, że niepotrzebne, ale niepotrzebne w tym momencie. I trzecie, które naprawdę z kim byście nie gadały, to, to sprawdza się prawie, że w stu procentach. Kobieta kładzie się spać. To znaczy inaczej, kobieta zamierza położyć się spać. Co robi kobieta? Kobieta obchodzi cały dom i sprawdza, czy wszędzie są pogaszone światła, czy są pozamykane okna, czy wszystko jest tak jak należy, czy piec jest wyłączony, czy zupa, którą ugotowały bądź coś tam sobie szykowały, jest schowana, czy koty dostały i piesek jeść, czy kuwety są wyczyszczone, czy, czy mam przygotowane ciuchy na jutro. I jeszcze pewnie mnóstwo innych rzeczy, które każda z nas jeszcze tam ma do wykonania. Kobiety, które mają dzieci, to jeszcze sprawdzają, czy dzieci są spakowane, czy mają zrobione zadania domowe, czy mają ciuszki przygotowane i tak dalej, i tak dalej. I od momentu, kiedy my pomyślimy, że chcemy iść się położyć już spać, do momentu, zanim do, rzeczywiście do tego dojdziemy, że wreszcie leżymy w tym łóżku, mija bardzo dużo czasu. I mało tego, my już nawet leżąc w tym łóżku, to się jeszcze zastanawiamy, e, czy dzisiaj wszystko zrobiłyśmy, czy się wywiązałyśmy ze wszystkich działań, które miałyśmy założone, co będziemy robić jutro, co może na obiad, a co by ten nasz mąż czy dziecko chętnie zjadło, czy mam wszystkie produkty, żeby to zrobić, bo jeśli nie, to będę musiała jeszcze jutro wejść po pracy do sklepu. I zamiast y, przygotowywać się do snu, kobieta jeszcze y, cały scenariusz w swojej głowie rozgrywa. Co robi mężczyzna, kiedy decyduje się iść spać? Kładzie się do łóżka, mówi dobranoc, odwraca się na drugą stronę i po minucie już chrapie. Nie zastanawiałyście się nigdy nad tym ewenementem? Naprawdę? Bo ja czasami się zastanawiam, jak można tak szybko zasnąć? Jak można się tak totalnie niczym nie przejmować? Nie stresować?
Ale zobaczcie, jakie to ma pozytywy, bo większość mężczyzn prowadzi taki bardzo spokojny, bardzo ułożony, mało stresujący tryb życia, bo oni się większością rzeczy w ogóle nie przejmują. Obiad nie będzie na tą godzinę, nie ma problemu. Zupa się, nie wiem, wykipiała, przypaliła? Nie ma problemu, zjemy coś innego, tak? Ciuchy na dzień dzisiejszy, które mam przygotowane, mam gdzieś pochlapane czymś, koszula jest pochlapana, nie ma problemu, pójdę w koszulce. A dla nas? Dla nas dramat, tak? Bo nie wywiązałyśmy się z jakiegoś elementu, który sobie założyłyśmy. I słuchajcie, jakbyście posłuchały historii kobiet, nie wolno mi ich zdradzać, bo psychoterapie grupowe między innymi tym się charakteryzują, że nie wolno opowiadać jakoś tam bardzo szczegółowo i personalnie o historiach innych uczestników, ale jakbyście sobie posłuchały historie kobiet, które się tam przewijają, czy nawet moich koleżanek, z którymi rozmawiam na co dzień, to my wszystkie mamy ten sam problem. I teraz, yy, czy można się dziwić, że ten nasz mózg, yy, który jest jak komputer, jak go przeładujemy, no to przestaje nam działać, tak? Jest tak przeładowany, że dysk twardy nie wytrzymuje, zaczyna świrować. No i my też zaczynamy świrować. Zaczynamy mieć właśnie lęki, depresję, zaburzenia nerwowe, bezsenność. Nie możemy spać po nocach, nie możemy w ogóle funkcjonować normalnie. Jesteśmy notorycznie przemęczone. Nie mamy ochoty do życia, bardzo często zaburzone libido, bo my nie potrafimy się zresetować, nie potrafimy chociaż na chwilę włączyć sobie tego wygaszacza ekranu, który spowoduje, że my wyłączymy gdzieś tam te niepotrzebne myśli. W najlepszym przypadku skończy się to, znaczy nie wiem czy najlepszym, bo to różnie bywa, ale powiedzmy, że w najlepszym przypadku skończy się to depresją, nerwicą i stanami lękowymi. W najgorszym przypadku skończy się to nowotworem, nadciśnieniem, wylewem i mnóstwem innych rzeczy, które mogą nam się przydarzyć i które będą próbowały nas wyhamować. Tylko pytanie, czy my kobiety potrafimy się wyhamować i czy potrafimy się dać wyhamować. Oczywiście jak nam połamie ręce i nogi, to nie mamy wyjścia, tak? Wtedy się nagle okazuje, że świat funkcjonuje mimo tego doskonale. Dobra, baby, nagadałam się strasznie, bo miał być jeden filmik. Przez wizytę księdza zrobiły mi się dwie części. Już widzę, że obie są dosyć długie. Ja je albo złączę, albo wrzucę osobno. To jeszcze pomyślę, w jakiej formie i w jakiej formie to zrobię, bo tutaj w zależności ile, ile ten filmik mi będzie zajmował. Mam nadzieję, że to, co mówię, chociaż troszkę do Was dotrze, tak? I chociaż troszkę zrozumiecie, że świat naprawdę od nas nie wymaga tego, co my wymagamy od siebie. A jeśli nawet, to myśmy sami nauczyli, nauczyli swoją rodzinę, nauczyli swoich e, mężów, nauczyli swoich partnerów, swoje dzieci tego, że my jesteśmy tak, tak, na każde zawołanie, że my to zrobimy za nich, tak? Takie mamuśki przez cały czas, nie rób kochanie, ja to zrobię, chcesz herbatkę, ja ci zaleję, ja ci wybiorę, ja ci zrobię obiadek, ty się nie męcz, tak? Tylko że to w pewnym momencie nas przeładowuje. Więc ja mam nadzieję, że chociaż w takiej małej, w takim małym stopniu przemyślicie to, że wcale nie musimy być takie doskonałe, że wcale nie musimy być takie perfekcyjne, że ta wysprzątana na błysk chata nie jest świadectwem tego, że my jesteśmy takie genialne, doskonałe, piękne, wspaniałe i, i niezastąpione. Dajmy też trochę popracować tym naszym facetom. Słuchajcie, ja przez chorobę, przez częste pobyty w szpitalu, przez chemioterapię, po której byłam w domu, byłam zmuszona w wielu przypadkach e, pozwolić mojemu mężowi na przejęcie większości obowiązków tych tak zwanych kobiecych. I co? I dom się nie zawalił. I chłopak sobie poradził. I radzi sobie do dzisiaj. Teraz no, staramy się uzupełniać, robić większość rzeczy razem. Natomiast gdybym na to nie pozwoliła, no to mnie już nie ma po prostu, bo gdybym ja wstała po tej chemioterapii i zamiast leżeć i wypoczywać i dochodzić do siebie, próbowała dalej jak ten motorek, jak ten chomik w tym kołowrotku biegać, to pewnie by mnie już nie było. Ale że trochę odpuściłam, nie do końca, bo tak jak wam mówię, mój mąż dalej na mnie krzyczy, po co ty tak biegasz? Po co ty tak latasz? Przecież nikt cię nie goni, to nie jest olimpiada. Jeszcze trochę zostało. No stąd też te, te problemy, które jeszcze nadal mam i z którymi się zmagam. Ale naprawdę zrobiłam krok milowy w porównaniu z tym, co było kiedyś. I właściwie powinnam powiedzieć dziękuję chorobo, że pokazałaś mi, że może być inaczej. Dziękuję ci chorobo, że pokazałaś mi świat, którego wcześniej nie widziałam, bo nie miałam na to czasu. Że pokazałaś mi, że ludzie, którzy są obok mnie, potrafią mi pomóc i robią to naprawdę z serca i z radością, a nie dlatego, że muszą. I że pokazałaś mi, że wcale nie muszę być doskonała, ani w chorobie, ani jako gospodyni, ani jako kobieta. Naprawdę mogę być sobą i mogę sobie odpuścić, chociaż od czasu do czasu.
Cały czas nad tym pracuję. Nie, żebym się wymądrzała, bo jeszcze żaden ze mnie specjalista, chociaż sporo mi się już w głowie poukładało po tym wszystkim, czego i Wam życzę. Kochane kobietki, odpuszczajcie sobie. Nie dajcie się doprowadzić do momentu, kiedy dopiero połamane ręce albo nogi spowodują, że nie będziecie w stanie już nic zrobić i już na pewno w tym momencie będziecie musiały się zdać na pozostałych członków rodziny. Obciążajcie ich tymi obowiązkami, przenieście na nich część swoich obowiązków. Zaufajcie, nie wymagajcie, żeby to zrobili tak doskonale, jak się Wam wydaje, że Wy zrobilibyście. Cieszcie się tym, że pomagają i chcą pomagać. I odpuśćcie sobie, poczytajcie książkę, posłuchajcie dobrego wykładu motywacyjnego, jakiegoś filmiku, komedii, wyjdźcie na spacer, pojedźcie na basen, wyjedźcie na weekend, kurczę, róbcie wszystko. Tylko żeby nie być cały czas w tych karbach muszę, muszę, bo ja coś muszę zrobić. Nie, nie musicie. Możecie, ale nie musicie. I obyście jak najrzadziej to robiły. Mocno Was całuję, moje kobietki. I mam nadzieję, że nie jest to ostatni filmik taki tylko dla Was. Chociaż może nie tylko, bo tu faceci jak posłuchają, to też może pewne rzeczy z tego wyciągną i się pewne rzeczy nauczą, ale przede wszystkim kieruję to dzisiaj do kobiet. Takich jak i ja sama byłam, a teraz mam nadzieję, że będę już coraz mniej. I świat się nie zawalił, świat dalej trwa. Pa, kochane.